Swoją szopkę robiłam najpierw kilkanaście tych rurek zrobiłam z takich paseczków i to bardzo z gazet. No. Zwijałam rurki, robiłam takie choinki.
Konkurencja była duża, bo na konkurs Legnickie TPD dostało ponad 300 szopek i prawie 150 stroików. Trzyosobowe jury miało poważny problem z przyznaniem nagród.
Właściwie piękne były wszystkie. Niektóre były troszeczkę słabsze może konstrukcyjnie i transport je nieco uszkodził, ale generalnie poziom był wyższy. Od lat walczyliśmy o to, żeby jak najwięcej było własnych pomysłów i nieużywania gotowych figurek, plastikowych zwłaszcza, ale tych takich, które się okazjonalnie kupuje.
Rzeczywiście, w tym roku ta koncepcja zwyciężyła, bo nagrodzona praca wykonana była całkowicie w domu.
Cała szopka forma z miski. Robiłam 2 tygodnie.
I powiedz, czy ktoś ci pomagał?
Trochę mama i ciocia.
Organizatorów cieszy fakt, że konkurs na najpiękniejszą szopkę ma tak ogromne powodzenie, a prace nadsyłane są praktycznie z całego kraju.
Bardzo się cieszymy, że mogliśmy wyjść z takim tematem, który jest na czasie, który pozwala nie tylko pielęgnować tradycję, ale spędzać właściwie wolny czas dzieciom. Jest to jedno z działań Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, a co ważne, że pozyskaliśmy od ludzi otwartych serc wiele nagród, także dzisiaj zostanie nagrodzonych 93 szopki i 45 stroików.
Organizatorzy konkursu za naszym pośrednictwem serdecznie dziękują wszystkim sponsorom i fundatorom nagród oraz składają świąteczne życzenia.
Chciałem złożyć wszystkim naszym dzieciom naszego regionu, rodzicom, pracownikom oświaty, z którymi współdziałamy, i wszystkim ludziom dobrej woli najlepsze życzenia wesołych świąt.